No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w wyzwaniach dziennych tym razem. Po cudem ukończonym i zaliczonym wyzwaniu tygodniowym pora przejść do wyzwań dziennych. Spróbujemy tutaj coś ugrać też. Ym, I mamy dziś ostatnią rundę w Japonii i jedyny modyfikator to przeterminowane leki, czyli dwa razy więcej apteczek możemy znaleźć, ale leczą o pięćdziesiąt procent zdrowia mniej. Jest wsparcie techniczne Jerozolima, czyli tutaj generalnie nie ma co się wybierać, bo to jest ten sam y, bodajże etap co y, tak, wsparcie techniczne co y, wyzwanie tygodniowe. No jest francuski ruch oporu i tutaj wszystkie ładunki, ładunki wybuchowe zadają zombie o siedemdziesiąt pięć procent mniej obrażeń. I myślę, że tradycyjnie już najrzadziej y, uczęszczany etap, czyli w Marsylii, od tego zaczniemy. Modyfikator to ładunki wybuchowe i zadają o siedemdziesiąt pięć procent mniej. Bierzemy sobie jakąś postać, może to być ona. Zmienię klasę na siekacza. Tutaj już nie kombinuję, bo te wyzwania, one potrafią być dosyć wymagające i przekombinowane przez twórców, więc rzucam do boju wszystko, co mam.
This is Team three, heading to the pharmacy. Calm down, man.
Dobra, zaraz zobaczymy, zobaczę, czy jest y, trochę
Hold your breath.
Nah, let him stress. It sharpens him up.
lepiej, ale widzę, że jest lepiej, bo kiedy grałem przez, przed chwilą, to
You're a piece of shit, Eloise.
But you love me.
miałem pięć klatek y, na sekundę.
Looks like somebody left the stove on in Fort Saint-Jean.
Musiałem zresetować grę, bo aż jeszcze mi oczy bolą od tego, co się działo przed chwilą.
Time for a little parkour. We've got company. We grab those meds and we're gone.
These two won't know about Team one.
Keep your eyes open for Santa Claus, too.
Muszę uważać, bo tu często dybacz jest.
No stupid shit this time, Eloise.
A grając, moje boty są bardzo przydatne, ale kiedy dybacz y, nie atakuje, to tak jakby się wahali, czy y, pomóc mi, czy nie.
Roger that. I leave the stupid shit to you. I see the pharmacy! Good riddance!
Kiedy grałem przed chwilą, za pierwszym razem, to było tak, że kiedy dybacz leciał do mnie, to tak w zwolnionym tempie. Całkiem interesujące to było, tylko że ja nie mogłem na to zareagować. I tak w zwolnionym tempie widziałem, jak leci w moją stronę.
Stay alert.
Going into the pharmacy. Jeremy, pharmacy has been picked clean.
A w ogóle jedyny powód, jaki, ym,
Search it quickly. Team two is already reporting heavy contact.
jaki jest, y,
Search him, then pockets.
że gram ci...
We're looking for cephalosporin. Anything that serves
No właśnie, no. O, nieźle. Jaki gram, że gram teraz w World War Z jest taki, że padły serwery Hellidivers dwa.
Got some!
Bo gdyby nie to, to nie byłoby mnie w World War Z. Planowałem zagrać jutro rano, ale w sumie się dobrze złożyło.
Found another body.
Też ciekawy. Um,
Let's get this over with. Search those bodies.
jest jakiś yy, update był do gry Hellidivers dwa i coś nie pykło i padły serwery.
It'll do.
Don't think we are alone.
Bo to nie,
I'll take that.
to nie z powodu y, ilości graczy tym razem,
More bodies we search, the more cephalosporin we find.
tylko y, wprowadzili nowe y, mechy. Zagrałem jedną misję, a później mnie już wywaliło i już nie wróciłem.
There's got to be something.
Mam nadzieję, że moja postać, którą mam już na dwudziestym drugim poziomie, nie przepadła.
Just what I always wanted.
Bo szkoda by było zaczynać od początku wszystko. Myślę, że jutro się przekonam.
Damn, my pickpocket skills never fail. Jeremy, we need to check the church.
I don't like this. You're cutting it very close.
I can't stand the smell of puke at the base anymore. We're getting the meds. Got some!
Gdzie ten dybacz jest? O, teraz dwóch graczy dołączyło.
Okay, done. Let's get these meds back ASAP.
Fajnie. Bo przedtem grałem sam. O, granatnik, super.
It's the bell! Go!
All teams, swarm incoming! Return to base now!
We'll be coming in from the north. Is the entrance clear?
Only if you hurry.
A, będziemy czekać na...
Team three, swarm is closing on northern gate. Hurry!
Tutaj. Przedtem jak grałem, to y, nie dało się kompletnie eksplorować tutaj, bo przy tak tnącej grze to zakrawało na cud w ogóle.
Pig pat boom! I'm reloading!
There's no one defending the northern gate!
Dobra.
There's no one left.
Myślę, że można... O, tam już ten Milky Way poleciał.
If we don't fight, they'll be all over the fort. Seal the door.
God help you, Team three.
No teraz, kiedy jest nas trzech, to
Shitty world doesn't deserve you.
to już będzie. Dobra, K M jest tutaj.
Only in France, the guys guarding the gate go on strike.
Biorę to. Jakaś broń lepsza? No jest. Karabin szturmowy.
I'll take that.
Proszę bardzo. Tu jest K M, tu jest K M, jest moździerz. Fajnie.
Stand clear.
Tutaj. Eee, to jest to samo.
In the right hands.
I'm busting the door!
O, widzę, że stawiają na,
Found some defenses!
na obronę tutaj.
Anyone want this medkit?
No ja wezmę. Czemu nie? O, biorę to na pewno.
Cover the harbor road!
Here they come!
Nie, no te, to.
Auto turrets up. I was saving this just for you! That's all you got? Give me a sec! Yeah, I'm cold-blooded.
Tutaj.
Dobra, idę po ten y, granatnik. Bo zaraz będą szli z drugiej strony. O, o kurczę, ile tutaj jest?
That all you got?
Odsuń się.
They're coming!
A. Za blisko podeszli. Kurczę. Już. O, odejdź.
From me!
No, dajcież mi tutaj spokój.
I'm reloading!
Gdzie ten bomber jest?
One less explosive zombie!
That was the first wave.
Okej.
Team two is still taking heavy losses. They need help.
Zachowałem K M. Tak myślałem, że tutaj y, nie będzie problemu z y, przejściem tego.
Approaching Cour du Lion. The square.
We're going.
Wzięli te... Wzięli, dobra.
Where are you, Team three?
Milky Way poleciał, dybacz go dopadł.
Fort Niolon is reporting a swarm like we've never seen before. We need you at the square. The army left weapon caches there when they withdrew. You've got to help Team two recover those weapons.
Zauważyłem, że on nie, y, już y, nie przepada za eksploracją. Y, nie wiem, czy mam ten dokument. Chyba nie mam.
Passing through the museum.
This art was dog shit anyway.
Okej.
Idziemy dalej.
Lurker nearby. Watch the corners. Stay down. Anyone else enjoying this?
Tutaj. Tu wiem, że tu się czasem pojawia sporo zombie. O, wezmę, bo nie mam nic.
Let's see what this can do.
Ten y, Milky już jest dosyć daleko. Widzę.
We're at the square and not seeing Team two.
This is Team two. We're almost at the square. When the first van arrives, we need you to keep the Zeke back so my cutters can get those gun lockers open.
Ja mam bandaże to. No, oni tam się y, przygotowują do obrony wana. Super. I jak tutaj w ogóle eksplorować? Jeszcze zerknę tu. Nie.
This is worth seeing.
Teraz tak. Y,
Power grid is switched on.
dobra, K M tutaj.
Time to shred some Zeke!
Co tu jeszcze mamy? To. Na razie zostanę przy strzelbie, bo tu będziemy trochę...
Do your thing, auto turret. It's time to go. I love these things.
The van is here! Keep the Zeke off them! Lurker, incoming! Good riddance, creep. Can't stop me! It's back down over here! Damn, I'm cold-blooded. Zeke in the base, engage now! I'm for... Isn't this one? Au revoir! That's all you got?
Dobra. Pierwsza obrona wana zrobiona.
We're clear.
We have an opening.
Going for the gun lockers.
We're moving to the lockers.
Cutters are in the I need those cutters to stay safe.
Teraz będziemy...
Okay, that's better. I'm at the locker. Letting her in.
Dobra, dwóch poszło tam.
Too loud. It's going to attract more. To the locker. Just watch my fucking back, bro.
No. Trzeba y, chronić tego.
Bring them in from everywhere.
Don't leave me alone out here.
Done. And I'm not even tired. Shouldn't take this long. Locker's open.
Lots to count.
Team three, get those boxes to the bus.
Open! Oh, there's shitloads of guns in here.
A jedna skrzynia jest.
This bastard has to get to the van.
Druga też. Szybko idzie.
Team three, grab those weapons.
Done. The locker is open.
Lurker. Somewhere.
Szkoda, że mnie tak szybko nie idzie.
Stay down.
Dobra. Trzecia paczka jest.
Team three, get those boxes to the bus.
Open! Oh, there's shitloads of guns in here. The van is packed.
Ok, wszystko zebrane.
Give me a sec!
Teraz amunicja i będzie ostateczna obrona.
We're done here. Team three, I'm coming in. Get to my truck.
They're coming from the street.
I'm reloading!
Damn, I'm cold-blooded.
Get to the truck!
Wow. No nie, no jasne. A skąd on się tutaj wziął? <laughs>
Not a moment!
Dobra, jest zrobione. Szybko poszło.
Jeremy, we're heading back.
We lost contact with Fort Niolon.
Hmm.
Shit!
Last transmission was about the size of the swarm.
Widać, że ci gracze chcieli y,
Couldn't see the end of it.
Our base won't hold, even with these weapons.
przejechać jak walec przez to wyzwanie.
Niolon's missile cover is critical.
No i to się udało.
We have to reach them.
Zobaczymy, co dalej. Zobaczymy, jakie są jeszcze... Czy się zresetują wyzwania, czy zostaną te same? Bo te, które były przed, przedtem, takie niezbyt ciekawe. Jak coś, to pozostanę na tym jednym. Aha, ostatnia runda. Mm. Zobaczymy, czy ktoś zostanie. To można rozegrać szybko. Jeden już uciekł. No, spróbuję. Zobaczymy, czy się skuszą.
Fall back to evac zone. Preparations for the ship departure nearly complete.
Ok, czyli wyzwanie dzienne.
Be advised, we have reports of possible breaches along the perimeter.
Mm, I jedynym modyfikatorem jest to, że znajdziemy dużo więcej apteczek, ale będą one leczyć o pięćdziesiąt procent, będą o pięćdziesiąt procent mniej skuteczne.
We have to cut the We can still get on that ship. Take down the brutes. We can't have them following us.
O, tyle. Major Milky Way grał ze mną w poprzednim wyzwaniu i jest to gracz, który jak najszybciej chce przejść wyzwanie. Nie ma z nim eksploracji. Jest precyzyjny do bólu, jak widać. Wystarczy podążać za nim. On wszystkich roz, yy, rozwali. Szybkie egzekucje.
Nie ma litości z nim. Czyli zobaczymy, jak długo to potrwa. Powinien być ładunek, jest.
Breach in charge. Nice find.
Tu jest skrzynka.
Ah, give me something good.
Strzelbę biorę. Czemu nie? A on już jest tam. Właśnie będę musiał nadganiać bez przerwy.
Street is blocked on both sides. These guys were trapped here. We gotta move.
Okej. Idziemy dalej. Widać, że on się nie bawi w jakieś kombinacje.
Soldiers up on the bridge! Down here, there's a way through.
A tutaj wpadłem w dym. Dobrze, że miałem wzmocnienie zdrowia. I ktoś opuścił apteczkę? Ciekawe. To chyba przez to, że... Eee, dobra, to to... Nie, wolę ten. P M. I granatnik mi się bardziej przyda. On już jest na górze. No pięknie.
Reloading!
Eee, co tutaj jest to?
Watch out for the bomber!
On już pewnie uruchomił rozgrywkę. Co za gość. Dobra, jest K M.
I found a defense kit. Mortar in place.
Dobra, możemy się tutaj razem bronić.
We're the last ones! Let us through!
We can't do that. There's a swarm coming.
We'll let you through when the bridge is clear. It's against orders. I'm sorry. Yes, sir.
Okej.
What? We could die out here!
We are not here to save ourselves.
Dobra, w pięć minut zrobimy to wyzwanie, jak tak dalej pójdzie.
Mines on the ground!
To, to, to zrobił, to zrobił, okej.
Nobody's getting past this!
They should be running from me!
Ten pewnie ten moloch i to, to padł.
Bring them on!
Ale to już jest,
Explosives! Watch the ground!
to już jest zrobione wszystko. To już niedobitki. O. No i wszystko jasne. Gra mi jasno dała do zrozumienia, że pora wyłączyć i dać sobie spokój na dzisiaj, bo te coś, coś, problemy techniczne nie omijają rozgrywek sieciowych w piątkowy wieczór. Widocznie za dużo graczy ma ochotę rozgrywać wyzwania. Dobra, no to cóż. Wyzwanie tygodniowe zrobione, wyzwania dzienne, można powiedzieć dwa i pół wyzwania jest zrobione. Także to tyle od Krakoosa na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne wyzwania i pewnie się pojawią w przyszłym tygodniu. Dzięki za oglądanie jeszcze raz. Zachęcam do komentowania i do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.